Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii RandomAxi. E, w dzisiejszym odcinku wybrałam grę Jelly Escape, czyli ucieczka żelków. E, tak, jest to gra platformowa na stronie gry kropka p l. E, ja wam zostawię link w opisie. No więc co, zaczynajmy. Yy, tak, ja tu sobie chwilę pograłam, ale my wybierzemy... Tak. Yy, ja sobie wybrałam tą grę, ponieważ mi kiedyś papuga kropka p l, którą pozdrawiam, yy, tą grę poleciła. To spróbowałam i jest nawet spoko. Yy, dobra. To tutaj mamy nasze poziomy. Poziomy. Tutaj są niebieskie, tutaj są zielone, tu są żółte, a tu są czerwone. No to co, bez przedłużania zaczynajmy pierwszy level. Ja nie umiem tego przetłumaczyć, ale jak wy chcecie, to... Yy, dobra. Poruszamy się... Mm, poruszamy się tak jak w Minecrafcie A W S D. Yes! Do not eat. Nie jedzcie e, żelków. O, dobra. Ale nie, można space? Tak, space, ale ja wolę W używać. Ta, y... Mhm, dobra. Kolejny. O! Kto mi to... Ja, jaki fuksior. Ale fuks! Jak narysować żelki?
No, no, no to... Nie spadaj! Dwie śmierci. Tutaj piszą. Jej! Ugh. Dobra, dobra. A! Nie zabijaj się! No, co ja ci powiedziałam? Ej. Przepraszam was za to, ale... Y, coś mi się stało. No i teraz musiałam oczywiście jakoś. Się teraz zabiję. Wiedziałam, że się teraz zabiję. Po prostu ja to... O, dzień dobry. Dobra. Dzień dobry. Ua! Ty! Zdzisław! Zdzisław mnie bije! Won, Zdzisław! Idź ode mnie. Boże, ten Zdzisław, co on robi? Jak on jedzie szybko, nie? O, kurde. A Frania i Zdzi... A! Tak, go! Jedźcie dalej! Żelu, jelly, żelki nie są złe? Nie rozumiem. Hmm. Chyba rozumiem, o co tu... Skocz tam! Nie mogę tam skoczyć. Ale to okropne. Dobra. <gasps> New skin! Mam nowego skin. Jest brzydki. Ep. Ej, d... What? To wygląda, jakby on, on krew ze sobą ciągnął. Co to jest za gra? Przecież on krew ze sobą... Dobra.
Ale jak, jak to wygląda, no? Jak to wygląda? Nie zabijaj się! Że kurde krew rozprowadzasz, to... Ale... ale... No dobra, no. Ale to okropnie wygląda, ble. Doskocz tam, nie doskoczyłeś! Jeszcze raz będę musiała zlecieć. Oczywiście. Bo jak żeby inaczej, no. O, tak, jestem bardzo genialna. Pamiętajcie, łapka w górę, że jestem bardzo genialna. Go Jellies, tak, go Jellies. Go Jellies Melis. Ale wskocz! No. On jest też genialny. Co to jest? Ja, możemy latać! Będziemy latać. Hop, hop. I jakie to jest fajne. Nie, nie, ale ja, przega- ale ja przegapiłam. Replay. No. Ja to przegapiłam. Ja to... Ja to... Ja to przegapiłam. O, no właśnie. No i teraz jest dobrze. I teraz jest dobrze. Przepraszam, co to jest? Co to jest? What's this? Nie, nie spadaj, nie spadaj. Czy mam, mam zlecieć? O kurczę. T, t, no nie we... Czekajcie chwilę. Dobra, odwiesiło mi się. Ale Jezus Maria, jaki to był kurde poziom. Oni sobie chyba jaja robią. Nie, zostawcie mnie! Ale jak oni szybko... Jak oni szybko jadą. Ja cię kręcę. Nie, skocz! Skocz! Nie, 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 skocz! To skocz! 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 Oh! What? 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 What's this? Leć, leć, leć i skocz! Normalnie, co to było?
Nie, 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 za... I teraz... Dobrze, że już nie będę musiała się przez tą wariatkę przedzierać. Yes! Dobra, jedziemy dalej. Co to? Dobra. Jak tam? E, rozumiem, że chyba wiedzą. Co, co tu się dzieje? E. No, no. Ale, no i zaś zleciałam. E. Co to? Bo jak... E. No nie! Nie, nie, nie. Nie, no tamtędy nie mogę, bo tam... Bo tamtędy zlecę, nie? Uch. Chyba że tędy wezmę. O, o, o. Dobra. I teraz tu? Tu. Tak. Teraz tu! A tu gdzie zlecę? O. No ale ja chcę się tam dostać. Tu gdzie zlecę? Eee, Eee. Skacz. No! I coś zrobił! Pierdoło! Tu? No nie! Ale ja chciałam tam... Dobra, no zostawmy tam to. Eee, sko... O! Skocz, żeby tam doskoczyć, żeby żyć. Skocz, żeby żyć, bo... Uuu. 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 A ten to kto? Jaki fajny. O. W końcu krwi nie będę rozprowadzać, tylko... Bi, bi, no gr... Jeśli usłyszycie w tle... Jeśli słyszeliście w tle... E, mój telefon, to was przepraszam, ale albo dostałam es em es, albo jakieś powiadomienie. Nie. Nie, nie, nie. Stój. To! Sko!
O! Dobra, no nie, nie tam, nie tam. Tu. O. O, no, no. <laughs> Chyba tego nie przejdę jeszcze. Jeszcze oczywiście zleciałam. Bo jak żeby inaczej. Bo jakbym nie zleciała, to to bym nie była ja, nie? Pierdoła. Teraz do ognia wpadłam. Genialnie po prostu. Skocz. Skocz. Tu, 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 tu. O. No jakim cudem mnie... O. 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 Jest progres. Jest! Jest! Dobra. Okej, to ja wam w sumie jeszcze... Dobra, jeszcze dwa zdobędziemy. Albo i nie. Co to? Co to jest? Ale ja... ja... Co to jest? O, Boże święty. Czekajcie. Spróbujmy! Nie? Spróbujmy! Dobra, spróbujmy tamto... Tamto zdobyć. No i oczywiście... Dobra, y, próbujemy ten poziom i... I, i jest! Ale fajna buźka, tu, tu, tu. <laughs> Dobra. O, jest checkpoint. Teraz muszę dobrze zlecieć. No i zleciałam źle. Gdzieś tu? Jest! Gdzieś tu. Ale no oczywiście checkpoint mi. No. Skocz! Skocz tą... No i oczywiście za daleko. To jest która czwarta? To ja muszę być gdzieś na tej, o, na tej pozycji. O. No ja oczywiście przeleciałam to. Czekajcie, tak. I... No jeszcze, no kawałek. Come on! Come on! Jest! A! Tak! Nie, dobra, to już naprawdę jest koniec. Yy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. No i co, widzimy się już w kolejnym odcinku. Yy, może dzisiaj jeszcze wrzucę zwiastun nowej serii, ale o tym się sami dowiecie. No to co, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa! Czekajcie.